Cześć, Paula.
Cześć Damian, gdzie ty z tym idziesz?
Do szkoły robiłem porządki i znalazłem trochę śmieci i chciałem je wyrzucić, ale przypomniałem sobie o waszym konkursie i o tym, jak mówiliście na apelu. Więc przydźwigałem to do szkoły.
A co ty tam masz?
Jak chcesz, to zobacz.
Nazbierało ci się tego. Klawiatura, głośniki, żelazko, myszka. Jest i radio. A w tej torebce? Co to jest?
To zużyte baterie.
Bardzo dobrze zrobiłeś, że to przyniosłeś, bo takie rzeczy są bardzo szkodliwe, zanieczyszczają środowisko i niszczą nasze zdrowie. Nie można ich wyrzucać na zwykłe wysypiska, do koszy, ani samemu demontować. Należy je oddawać do specjalnych punktów zbiórki elektroodpadów, dlatego wynieś je do pudełka na elektroodpady.
To ja idę z tymi bateriami. Szydła.
Podobają się Tobie?
Bardzo ciekawe. Baterie zawierają szkodliwe substancje.
Pamiętaj, koleżanko i kolego, wrzucaj zużyte baterie do pudełka tego.
Elektroodpadami w dniu 19 kwietnia. Zbiórka odbędzie się na placu przy Wiejskim Domu Kultury.